Witam. W dzisiejszym poradniku pokażę Wam, jak wyłączyć funkcję klawisze trwałe w systemie Windows siedem. Grając w różne gry komputerowe, gdzie często używamy klawisza Shift pod rząd, może się zdarzyć, że funkcja klawisze trwałe zostanie aktywowana po pięciokrotnym wciśnięciu tego klawisza. Spowoduje to, że jednokrotnie naciśnięty klawisz Shift, Ctrl lub Alt będzie tak jakby przez cały czas trzymany. Jak zatem to wyłączyć? Zanim jednak wyłączymy tą funkcję, pokażę, jak ona działa. Na przykładzie programu Word nacisnę klawisz Shift pięciokrotnie. Funkcja klawisze trwałe została właśnie uruchomiona. Dzięki niej osoby posługujące się wyłącznie jedną ręką mogą napisać y, zdanie zaczynające się od wielkich liter, używać skrótów klawiszowych oraz klawisza Alt. Od teraz nie musimy bowiem trzymać klawisza Shift ani innych funkcyjnych. Wystarczy krótko go nacisnąć. Spróbujmy zatem napisać zdanie z wielkiej litery, używając tylko jednej ręki. Naciśnijmy klawisz Shift jednokrotnie i zwolnijmy go. Jak widać, jednokrotne naciśnięcie Shifta powoduje, że działa on do momentu wciśnięcia pierwszej litery. Jak widzicie, każda następna litera jest mała. Ponownie Shift. A teraz krótko znowu wciskamy Alt, puszczamy go i wciskamy E. To tyle. Jednak w grach komputerowych, jak wspomniałem, no może to przeszkadzać. Jak więc to wyłączyć? Kliknij w dowolnym miejscu na pulpicie klawym, prawym klawiszem myszy, następnie wybierz opcję Personalizuj, przejdź do opcji Centrum Ułatwień Dostępu z lewej strony, wybierz pozycję yy, Ułatw korzystanie z klawiatury. Następnie przy opcji klawisze trwałe sprawdź, czy ptaszek nie jest zaznaczony. Włącz funkcję klawisze trwałe jest, jak widzimy, odznaczony. Musimy teraz kliknąć w link konfiguracja funkcji klawisze trwałe. Odznaczamy odnośnik włącz funkcję klawisze trwałe przy pięciokrotnym naciśnięciu klawisza Shift. Klikamy przycisk zastosuj i OK. Od tej pory funkcja klawisze trwałe nie będzie nam już przeszkadzać w grach komputerowych ani innych programach, w których wymagane jest wielokrotne i częste naciskanie klawisza Shift. To wszystko, co chciałem Wam dzisiaj zaprezentować. Za uwagę dziękuję i do zobaczenia w kolejnym wideoporadniku. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału, do komentowania filmików. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia już niedługo.